Wyszło na jaw w sprawie Daniela Martyniuka. Od narodzin syna minął tydzień, a tu taka heca. W domu Martyniuków zapanowała wielka radość. Niespełna tydzień temu Daniel po raz drugi został ojcem, czym nie omieszkał pochwalić się w sieci. Zaledwie kilka dni później syn Zenka miał kolejny powód do świętowania. Nie mógł się powstrzymać przed oznajmieniem tego całemu światu. Faustyna ogłosiła ciążę i zamilkła. W rodzinie w końcu zapanował spokój. Po licznych skandalach wydaje się, że w życiu Daniela Martyniuka w końcu zapanował spokój. W ostatnich miesiącach mężczyzna przygotowywał się do powiększenia rodziny, którą tworzy wspólnie z żoną Faustyną. Ich związek jest zdecydowanie mniej medialny od poprzedniego małżeństwa 35-latka. Para pobrała się na Bali w październiku 2023 roku, ale kilka miesięcy później zorganizowała jeszcze wesele w Polsce, tym razem z udziałem rodziny i przyjaciół. Na początku grudnia, przy okazji głośnej medialnej wymiany zdań między członkami znanej familii, kobieta wyznała, że wraz z mężem spodziewa się dziecka. Jednocześnie Faustyna zastrzegła, że od teraz nie będzie udzielać się publicznie, aby nie narażać zdrowia pociechy i swojego. I jak obiecała, tak zrobiła. Po aferze, którą żyły wszystkie media, przyszła mama wyraźnie usunęła się w cień, a na Instagramie publikowała tylko okazjonalnie. Po raz pierwszy z ciążowym brzuszkiem pokazała się zaledwie miesiąc przed rozwiązaniem. Od narodzin syna minął ledwie tydzień, a już takie wieści. Daniel Martyniuk oficjalnie ogłosił. Ostatni post wstawiła dosłownie na kilkanaście godzin przed porodem. Kiedy przyszli rodzice chwalili się efektami ciążowej sesji zdjęciowej, nikt jeszcze nie wiedział, że chwilę później powitają na świecie syna, Floriana. Dumny tata szybko przekazał tę radosną nowinę w sieci, publikując zdjęcia i wideo prosto ze szpitala. A już tydzień później nadarzyła się kolejna wyjątkowa okazja do świętowania. Na poniedziałek, 23 czerwca przypada przecież Dzień Ojca. Daniel Martyniuk musiał się tym podzielić z obserwatorami. Na jego Insta Stories znalazło się krótkie nagranie, na którym syn króla disco polo pokazał pudełko z napisem „Tato, kocham cię”.
Taki oto prezencik dostałem od Florianka na Dzień Taty, ogłosił, po czym pokazał urocze body z napisem Nasz jeden Dzień Taty. Trzeba jednak przypomnieć, że Daniel ma już dziecko z poprzedniego małżeństwa. Daniel Martyniuk drugi raz został z ojcem. Nie wiadomo, jak wyglądają jego kontakty z córką. W 2018 roku syn Zenona ożenił się z młodszą o dekadę Eweliną Golczyńską. Ceremonia zaślubin odbyła się na Podlasiu, a uczestniczyło w niej ponad 250 osób, w tym gwiazdy disco polo. Plotkowano, że zorganizowanie imprezy mogło kosztować nawet 1 000 000 złotych. Już w kolejnym roku para powitała na świecie córkę, Laurę. Niestety relacje jej rodziców szybko zaczęły się psuć, a wkrótce partnerów podzieliła skrajna niechęć. We wrześniu 2020 roku ich małżeństwo przeszło do historii. Obecnie opiekę nad pierwszym dzieckiem Daniela sprawuje wspomniana Ewelina. Kilka miesięcy temu Danuta Martyniuk zarzucała obecnej synowej, że zakazuje zarówno mężowi, jak i teściom spotykanie się z dziewczynką, co Faustyna publicznie zdementowała. Dziadkowie wielokrotnie wypowiadali się na temat wnuczki, opowiadali o jej zainteresowaniach i o tym, jak spędzają wspólnie czas. W lutym tego roku świętowali z nią nawet szóste urodziny. Na nagraniach, które trafiły do sieci, próżno było jednak szukać ich syna. Trudno więc powiedzieć, czy faktycznie zabrakło go na przyjęciu i jak obecnie wyglądają jego kontakty z córką.